Opracowany przez zespół pociąg logistyczny został odwzorowany w taki sposób, aby jego animacja oraz kinematyka podczas jazdy były odzwierciedleniem rzeczywistości. Pociąg logistyczny składa się z ciągnika oraz wózków LKE Group, wózka półkowego KLT 600, wózka Cargoliner SP1 oraz wózka bramowego. Przedstawione wózki wykonane są w skali 1:1. Zasada transportu oparta jest o system Milk-Run. System Milk-Run jest rozwiązaniem, w którym transport realizowany jest w oparciu o aktualne zapotrzebowanie na produkcji. Produkty załadowane przez pracownika zgodnie z listą zamówień transportowane są do wyznaczonych miejsc rozładunkowych. Co ważne, w trakcie jednego kursu możliwy jest transport różnych materiałów bez konieczności przeładunku, dzięki czemu obsłużonych może zostać więcej stanowisk. Po wykonaniu zlecenia możliwe jest pobranie kolejnego zamówienia i w sposób cykliczny pokrywanie zapotrzebowania materiałowego w produkcji. Dzięki zastosowaniu w wózkach wirtualnego systemu sprzęgła i dyszla tor jazdy jest stabilny, co eliminuje ryzyko kolizji podczas skrętu. System Milk-Run umożliwia minimalizację pustych przebiegów oraz zmniejszenie zapasów produkcji poprzez szybsze uzupełnianie braków przy stanowiskach.